By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Drugą przyjaźń napotkałam w swoim życiu w międzyczasie. W międzyczasie 2 lata później. 2 lata później wyjechałam z moją ulubioną ciocią, wujkiem i kuzynem z Wrocławia. Wyjechaliśmy do Brenna. Moja ulubiona ciocia z Wrocławia zaproponowała mi to w wakacje, przed wakacjami. Jak usłyszałam słowo Brenno, myślałam, że to gdzieś jest za granicą. Ja jeszcze taka, wiecie, rozanielona, zakochana, może nie, ale taka wpatrzona w moją przyjaciółkę, panią M. Wiedziałam, że ona w tym samym czasie przyjeżdża do mojej miejscowości, więc wolałam z nią spędzić ten czas. A moja ciocia ulubiona z Wrocławia mówi do mnie: słuchaj, to jest tylko miesiąc, ona na pewno przyjedzie na cały... Nie wiem, na czym stanęło, bo bateria mi się wyczerpała. Ale a propos tego, że ciocia mówi, moja ulubiona ciocia mówi, przetłumaczyła mi to, że po prostu mówi, pani M przyjedzie na całe wakacje, a ty jedziesz tylko na miesiąc, na 2 turnusy, jedziemy do tego Brenna, więc na pewno się z nią jeszcze zobaczysz, a jak nie, no to zobaczysz się w ciągu roku albo w ferie. No a tutaj warto pojechać. Piękne jeziora, to jest kompleks jezior, 8 jezior połączonych kanałami. Pogoda ma być przepiękna, wszystko będzie fajnie, fajnie. Powiem Wam, że tak z duszą na ramieniu postanowiłam jednak z tą rodzinką z Wrocławia jechać, ale podjęłam decyzję. Nie była to decyzja łatwa, tak jak mówię Wam, od razu się angażuję, więc było mi przykro, ale jednak z moim kuzynem pojechaliśmy. Mój kuzyn miał dziewczynę taką już na stałe, zresztą wiele lat później się z nią ożenił, nadal z nią jest. Mają na stole, przepraszam, dorosłą już córkę, więc pojechaliśmy. Brenno okazało się 120-150 kilometrów od Wrocławia, więc jak już dojechałam do Wrocławia i tam chwilę pobyłam, to nie było daleko. Z mojej miejscowości, no to byłoby naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. Parę dni było takich, nie wiem czy parę dni to chyba za dużo powiedziane, dwa może, dzień, dwa. Było takich na rozpoznanie terenu. Mój kuzyn, z którym wyjechałam, mieszkał z rodzicami w bloku. To były czasy wczesnego PRL-u, PRL-u i późniejszego PRL-u, kiedy często do nich wyjeżdżałam. To znaczy, jak zbliżały się wakacje, to moja ciocia ulubiona z Wrocławia po prostu dzwoniła do mojej mamy i mówi, kiedy mogę już do nich przyjechać, chociaż na tydzień, dwa.